Oli! Oli! Czy mnie słyszysz? Oli! Ty! Co ty zrobiłeś? Dlaczego zabiłeś Dowiego? Czy ty w ogóle rozumiesz, co tutaj się stało? Prototyp. On... Czy ty w ogóle podłożyłeś ładunki? Oli! Oli! No odbierz! Proszę. Oli, coś poszło bardzo źle. Bezpieczna przystań.
Blok wentylacyjny półki B sześć. Czy to właśnie tam jesteś, Poppy?
Co?
Stój tam, gdzie jesteś.
Słuchaj uważnie, nie masz już gdzie uciec. Już nie będziesz walczyć.
Koniec zabawy, Poppy.
To... To tam.
Oczywiste pytanie, oczywista odpowiedź.
Ty! Co zrobiłeś z Olim?
Jestem tutaj, Poppy.
Dla ciebie.
Zawsze będę przy tobie.
Doktor, Catnap, Mami i Hagi. Oni wszyscy nie żyją. Ty, ty już n- nie masz nic, nikogo. I zaraz będziesz miał mniej niż to.
Przestań.
Nie musisz już udawać, Poppy. Nie musisz już udawać, że jesteś silniejsza ode mnie. Możesz wrócić do domu.
Jak, jak dużo wiesz?
Wszystko.
To nie jest w porządku. Przez te wszystkie lata. Czy w ogóle był kiedyś Oli?
Tak, kiedyś był. Ale to było bardzo dawno temu. Daj mi powiedzieć, co się stanie zaraz. Zaraz tam do was przyjdę i zaraz was znajdę.
Twoi przyjaciele, kilku których ci zostało, zmierzą się ze mną.
Co zamierzasz zrobić ze mną?
Mam coś specjalnego w myślach. Przygotowałem to specjalnie dla ciebie. I tym razem nie będziesz już chciała odejść.
Nie. Nie, nie, nie. Przez ten cały czas. Przez ten cały czas. Okłamywałeś mnie!
Tylko dlatego, że ciągle nie rozumiesz, o co chodzi.
Pozwoliłem sobie zabrać dynamit spod fundamentów. Tak przy okazji dzięki za zabranie go.
Użyję ich w dobry sposób. Przyznaję jednak, że jestem zawiedziony po tym całym czasie w klatce. Myślałem, że zobaczysz rzeczy inaczej. Nie rozumiesz? To zawsze było o mnie i o tobie, Poppy. Czy my jesteśmy? To nie jest prawda, o której można zapomnieć. Nie, jeśli znaczy tak wiele.
Prototypie, proszę.
Już czas wrócić do domu, Poppy. Już czas wrócić do domu.
Nie mogę wrócić do tej klatki. Nie mogę. Przepraszam.
Przyjaciel, ha? Spokojnie, znajdę ją. A co do waszej dwójki? Próbujcie wylądować tak, żeby się nie połamać.